Mam na imię Orlan. Jestem właścicielem tej miłej gospody.
Trzeba po prostu słuchać.
Czego ci potrzeba, wędrowcze?
To było oczywiste.
Szukasz może miecza albo przyzwoitej zbroi?
Widzi i słyszy się to i owo.
Jakiejś odmiany po rozmowach z tymi wiejskimi sztywniakami?
Nie wiadomo już, komu można ufać.
A może po prostu informacji?
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jeśli sięgniesz po sakiewkę, dam ci to, a może i więcej.
Naprawdę w to wierzysz?
Nie mów, że to nieprawda.
Nic nie mogę na to poradzić.
Widzi i słyszy się to i owo.
Nic mnie już nie dziwi.
Jak idą interesy?
Wiesz, bywało lepiej.
Widzi i słyszy się to i owo.
Ludzie niezbyt ochoczo wydają teraz pieniądze.
To rzeczywiście prawda.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Pokaż mi swoje towary.
Nic nie mogę na to poradzić.
Jeśli możesz zapłacić.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To tylko plotki.
On myśli, że to takie łatwe.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Ciągle to samo.
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie można na tym polegać.
Kiepska sprawa.
Tego jest więcej, wierz mi.
To mnie wcale nie dziwi.
Tego jest więcej, wierz mi.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Dobre mają tu piwo?
To się nigdy nie zmieni.
Nie jest może najlepsze, ale w tych ciężkich czasach nie ma co wybrzydzać.
To rzeczywiście prawda.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Co tu porabiasz?
Jeszcze kilka dni temu wypruwałem sobie flaki na polach obszarnika.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Nikt nie chce wiedzieć.
Pewnego dnia powiedziałem sobie dość. Zabrałem swoje graty i odszedłem.
Nic mnie już nie dziwi.
Teraz sam sobie jestem szefem.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Wszystko, co mam, znajduje się w moim kufrze.
To naprawdę nie mój problem.
Niczego więcej mi nie trzeba.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Interesowałby cię mały konkurs?
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
A na czym miałby on polegać?
Widzi i słyszy się to i owo.
Nazwałem go Do dna.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Zasady są całkiem proste.
Trzymam się od tego z daleka.
Zamawiamy na zmianę po kuflu najlepszego w tej spelunie piwa.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Każdy kufel musi być opróżniony do dna, tak by po odwróceniu i postawieniu na stole nie pozostawiał śladu.
Tego jest więcej, wiesz mi.
Nie, ale on oczywiście wie wszystko lepiej.
Ten, który dłużej ustoi na nogach, wygrywa.
Dużo by mnie to kosztowało.
Przegrany płaci stawkę i rachunek. Co ty na to?
Kiepska sprawa.
Może kiedy indziej, jeśli będę miał trochę więcej czasu.
Powinien był wiedzieć lepiej.
To było wiadomo od dawna.
Tego jest więcej, wiesz mi.
Czy działo się tu jeszcze coś interesującego?
Nie mam pojęcia.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Nikt mi o niczym nie mówi.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Czy mogę postawić na kogoś innego?
Czy coś się w końcu zmieni?
Oczywiście. Jeśli tylko uda ci się znaleźć kogoś na tyle odważnego, by się ze mną zmierzyć, założę się z tobą.
Sam tak mówiłem.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Wszyscy płacą porówno. Zwycięzca bierze wszystko.
Ciągle to samo.
Wysokość stawki zależy od zasobności sakiewki.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Przyprowadź mi kogoś, kto odważy się ze mną zmierzyć i będziesz miał swój zakład.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Mnie mówili co innego.
Znam kogoś, kto chciałby się z tobą zmierzyć.
A któż to taki?
Nikt nie chce tego słuchać.
Randolph.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
<laughs> Randolph Moczymorda? Dobrze, czemu nie?
I to jest prawda.
Przyślij tu tego herlaka. Niech pokaże, co potrafi.
To było wiadomo od dawna.
Zgłoś się po niego za jakieś 2 dni.
I to jest prawda.
Może do tego czasu będzie już w stanie utrzymać się na nogach.
Sam by na to nie wpadł.
Jak dużo chcesz postawić?
Trzymam się od tego z daleka.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Tego jest więcej, wiesz mi.
10 sztuk złota.
No dalej, chyba nie mówisz tego poważnie.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Kilka sztuk więcej chyba cię nie zbawi.
I to jest prawda.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Wezmę pieniądze na przechowanie, dopóki konkurs się nie skończy, dobra?
W końcu to była jego decyzja.
Nic nie mogę na to poradzić.
To żadna tajemnica.
Oto mój wkład.
W porządku, idź po Randolpha i niech ci to nie zajmie całego dnia, słyszysz?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Sam by na to nie wpadł.
Nikt nie chce tego słuchać.
Kiepska sprawa.
W końcu to była jego decyzja.
To było oczywiste.
Nie musisz mi tego mówić.
Czy coś się w końcu zmieni?
Nie mów, że to nieprawda.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Dużo by mnie to kosztowało.
To naprawdę nie mój problem.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
W końcu to była jego decyzja.
Myślisz, że ja mam lepiej?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To rzeczywiście prawda.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Naprawdę w to wierzysz?
Nie musisz mi tego mówić.
Naprawdę w to wierzysz?
Nie można na tym polegać.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
On myśli, że to takie łatwe.
To naprawdę nie mój problem.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
To naprawdę nie mój problem.
Ciągle to samo.
To było wiadomo od dawna.
Nie wiem, ty mi powiedz.
To tylko plotki.
Ile pieniędzy potrzebujesz, by wziąć udział w konkursie?
10 sztuk złota.
Dam ci pieniądze, byś mógł stanąć w szranki z Rukarem.
Naprawdę? Serdecznie dziękuję. Wkrótce je oddam. Jeśli wygram, dorzucę nawet coś ekstra.
Doigrałeś się.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz!
Na mnie nic.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Nieźleś mnie urządził.
Od dawna.
Będę musiał dalej uważać na Rukara.
Dużo by mnie to kosztowało.
Jak to?
Lepiej, żeby nikt się nie dowiedział o jego małym konkursie. To źle wpływa na interesy.
Tego jest więcej, wierz mi.
Mnie mówili co innego.
Trzeba po prostu słuchać.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Trzeba po prostu słuchać.
Inaczej bym się do tego zabrał.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Trzeba po prostu słuchać.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
O, co jest?
Doigrałeś się.
Uciekaj! Najszybciej jak tylko potrafisz! Mógłbym zrobić dla ciebie coś więcej.
Bunt Onara pociągnie za sobą poważne konsekwencje. <laughs> Wolę trzymać się od tego z daleka.
Uważaj na swojego męża.
Zrobię, co w mojej mocy.